Maja! Maja! To ja, miś. Maja, powiedz mama.
Mama.
Tata.
Tata.
Maja, a powiedz baba.
Baba. Paci.
Dobrze. Maja, a powiedz auto.
Ato.
Powiedz leży.
Dzieci.
Powiedz patrzy.
Paci.
Powiedz las.
Les.
Powiedz spać.
Paci.
Powiedz leży.
Leży.
A powiedz miś.
Miś.
Lala.
Lala.
Super. A pokaż, gdzie masz oko. Nos. <laughs>
Tata.
Maju, a powiedz nos.
Nóż.
Powiedz oko.
Koko.
Pięknie. A pokaż, gdzie masz ząbki. Tutaj ładne ząbki, śliczne. A gdzie masz języczek? Ślicznie. A powiedz, Maju, plecy.
Pieci.
A pokażesz mamie, gdzie masz plecy? Tu z tyłu, tak? Super. Tutaj, tak, dobrze. Maja, a czy ty kochasz mamę?
Tak.
A wiesz, że mama też cię kocha?
Tak.
No to dobrze. To dasz mamie jeszcze buziaczka?
Tak.
Daj mamie buzię. A. Zabiorę, zabiorę, zabiorę języczek. Zabiorę, zabiorę, zabiorę. <laughs> Poczekaj, zgasimy, dobra?